Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry.
Witajcie nasze misie!
Dziś poruszymy temat starych L P S.
L P S serii G dwa.
Niektóre wiadomości skopiowałyśmy od Betelgezy L P S.
Ale nie martwcie się, mamy zgodę od niej.
Dobra, zaczynajmy.
Myślę, że niektórzy zapomnieli o pewnej ankiecie składanej trochę dawno. Jak nie wiecie, to Daisy właśnie wytłumaczy.
Była to ankieta, w której fani L P S głosowali, aby Hasbro przywróciło starą generację Littlest Pet Shop.
Dlatego dzięki tej ankiecie Hasbro może przywróci serię G dwa.
Bo po prostu będą mieć z tego więcej pieniążków.
Podobno są już w Wielkiej Brytanii i U S A.
No, moja kuzynka właśnie mieszka w Irlandii i mówi, że są tam już takie niepopularne figurki z serii G dwa.
Ale nie wiemy dokładnie i możliwe, że to fake.
No bo ta moja kuzynka nie wiemy, czy tylko tak mówi, czy naprawdę tak jest, ale sami zobaczcie ten komentarz na Facebooku.
Pisze Xaverin Short. Fake. Mieszkam w Wielkiej Brytanii już prawie dwa lata i ani razu nie widziałam, żeby w jakimkolwiek sklepie znajdował się chociaż jeden G dwa. Jak i w Polsce, to tak samo w Wielkiej Brytanii. Są tylko G cztery i G pięć. Takie bajki to możesz opowiadać swojej mamie, bo gdyby były, to bym dawno o tym wiedziała i napisałabym o tym na F B i nie wydawałabym Bóg wie ile kasy na L P S na eBayu. Poważnie, te wasze bajki, że stare L P S wrócą, robią się nudne. One nie wrócą, zrozumcie to. Hasbro za wiele hajsu wydało na ten kicz G pięć, więc nie będą wracać do starego. Czy wy się kiedyś z tym pogodzicie? P S. Sorka, aż się musiałam to przeczytać, bo były jakieś tam problemy techniczne, hehehehe.
Niestety nie wiemy, jaka będzie cena tych figurek. Czy taka duża jak na przykład na Allegro, czy tak jak dawniej, czyli...
Około dwunastu złotych. Nie napalajmy się tak znowu na te stare L P S.
Chociaż tak jak mówiła Betelgeza, wersja ta brzmi bardziej.
Pozdrawiamy. Prawdopodobnie. No ale ten post na Facebooku.
Sami to oceńcie.
Więc my się żegnamy.
Do zobaczenia! Ciao!
Ciao!
Mambo, mambo, italiano, mambo, mambo, italiano.